Czemu kurwa nie ma tu żadnych kobiet, kurwa? Chciałbym coś poruchać, kurwa.
Spójrz w lustro, zobaczysz pizdę.
O ty kurwo, cwelu jebany.
Witam panowie. Wy jesteście ogonem diabła, tak? Mnie też wezwał Antoni Vincent Biega. Jestem podróżnikiem.
Tak. No, Kasi coś wspominała o tym, faktycznie.
Co? Też niczego się nie dowiedziałeś?
Na pojawienie się takiej ilości mrocznych istot to musi być odpowiedzialna jakaś magia z nie z tego świata. Coś zdecydowanie musi je przyciągać.
Na przykład?
Artefakt rękawicy Nemezis, ale nie, to w sumie działa chyba tylko na smoki. Może jeden z kuli Oriona, ale nie, no to tylko jeden typ nieumarły przyciąga. Kurde, jest wiele opcji. Może być któraś z kos żniwiarzy, albo słoneczny dysk. Mam jeszcze jedno podejrzenie, ale tego artefaktu jeszcze nie potwierdziłem. Ale to jest indywidualna moc jednego z pośmiertnych zakonów.
Stary, ale ty masz wiedzę. Jak cię zwą?
Nazywam się Albert Ulrich.
Halo? Kochanie, gdzie ty jesteś? Karkóweczkę już czeka.
Ja wiem, że mnie miało nie być tydzień, ale mnie miesiąc nie będzie. No bo facet, który miał być, no to go nie było. No, będę, za miesiąc. Pa, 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 pa.
Ty, czemu tak postąpiłeś?
Wrócę, to jest wszystko opłacę.
Wspominałeś o jakimś pośmiertnym zakonie.
Tak, chodzi o zakon aniołów śmierci.
Czytałem o tym przysraniu.
Ten artefakt, który znaleźliśmy, może być artefaktem przymierzeńca Kostuchy?
Według opowiadań to jest fioletowa kula, w której krąży spektralny dym.
No tylko kanapki są rozmiary.
Coś takiego?
O kurwa. To jest śmiertelna esencja.
Co kurwa? O czym ty pierdolisz?
Co to mi jakiś gadasz, jakiś anioła śmierci w ogóle.
Wy nie rozumiecie, teraz wszystko się łączy w całość.
No nie krzycz, kurwa.
A kto wskrzesił Behamuta Wielkiego?
A chuj wie?
To jest ten wasz potężny nekromanta, którego szukacie.
Co tu się, ale tu jakiś anioła śmierci mi gadasz. Trochę chyba za dużo. Za dużo.
Na szczęście na wodzie nie zaatakują. Jesteśmy bezpieczni.
Nie, nie, ja mam dość. Ja się idę oddać. Jakieś bichinity.
Anioły śmierci pierdolę.
Telgar!
Nie za dużo nie wiesz, jestem Kelgar największy krasnoludzki zawodnika w całym Regardzie.
Telgar, to twoja mama.
Co? Ducha normalnie widzę.
Twój ojciec umiera, bardzo prosi o spotkanie.
Co? Co? Jeszcze tego brakowało. Mamo, po tym co zrobiłem, to ja się nie mogę pokazać na archipelagu Wormina.
Ale on chce cię tylko zobaczyć, ten ostatni raz.
Nie uwierzysz. Akurat jestem w pobliżu. To ja to podpłynę.
No to czekam.
A dopierdala go!
Dajesz mu w mordę, kurwa!
Chyba już po wszystkim, chłopaki.
Po wszystkim to tam chyba będzie jakiś pierdolę.
Nie ma już? Mów, ty mówisz.
Czyli kurwa nawet na wodzie nie jesteśmy bezpieczni.
Ale co to za zagrożenie? Jakaś głupia ryba.
No ale może ich być więcej tak naprawdę, kurde.
Ciekawe, czy obciąga dobrze.
No. To jest kolonia.
Jakieś murloki.
Au. No i znowu mnie ominęła walka z potworem.
次は承太郎。
Co to kurwa jest? Śmiertelna esencja. Była tutaj. Dlatego przyszedł.
Na jaki archipelag, Von Minor?
Po drodze jest ważna sprawa, muszę.
Jaka sprawa? Co musisz? Nic nie musisz.
Rodzina.
Ja tam trochę jeszcze zostanę. Mam jeszcze do napisania opowieść.
No skoro tak, odpłyniemy.
Co tam, szefie? O, Jeremy. Nic. Zastanawiałeś się kiedyś, czy Rada właściwie wtedy miała rację, czy byłeś jedynie kukiełką w ich rękach. W końcu niegdyś byłeś przeciwko nam, a teraz jesteś z nami. Czy to nie jest właściwie dowód, że możesz okazać się szczurem?
Po prostu wtedy korona zepsuła mnie. Władza.
Myślę, że nie. Myślę, że teraz jesteś po prostu przyparty do muru. I przy pierwszej lepszej okazji byś nas zdradził.
Mur?
Co o tym uważasz?
Ja? No, ja nie mógłbym, no. Jesteś moim szefem. Ja naprawdę jestem lojalny.
Doszliśmy do porozumienia.
Tak.
Usiądź. Porobiło się, co? Synu, usiądź.
Jaki synu? Ja myślałem, że wy mnie nie uznajecie już.
Synu, wybrałeś własną ścieżkę. Wybaczam ci. Naprawdę ci wybaczam. Nie płacz. Staruszek już się nażył na tym świecie. Dasz sobie radę. Beze mnie. Jesteś mądrym synem.
A masz 3 złota?
Jasne, synu. Tylko nie na piwo.
O.
Tylko nie na piwo.
No dobrze. Ale co ci jest w ogóle? Starość?
Jestem śmiertelnie chory, synu.
Na co?
Nie mogę ci powiedzieć. Gdybym ci powiedział, musiałbym cię zabić.
Umrzesz zaraz i nie możesz mi powiedzieć?
Jest to mój sekret wewnętrzny. No cóż, synu, tyle wiem, że się śpieszysz.
Tak jakbym, wiesz co, poczuł się, jakbym zrzucił paręnaście kilo.
Tutaj?
Tak.
Ale idź już, bo zaraz zacznę śmierdzić. <laughs>
<laughs> No to je wychodzi.
No w końcu. Ile razy mam się komunikować?
No dopiero co usłyszałem.
No to wyjmij w końcu ten kamień z dupy, no to może w końcu usłyszysz.
Ale my mieliśmy walkę, Agares, no nie mogliśmy.
No niech będzie. Jak tam zlecenie idzie?
Jednak idziemy na półwysep dojścia. Zawsze dochodzi.
Co kurwa? Ale to jest pół świata drogi przecież.
Jedna gościu był w innym miejscu. To była podpucha.
<laughs> Rozumiem. Tracicie czas. Pewnie nadal kurwa tych kanapeczek nie zjadłeś.
Miałeś zjeść. Przejebane.
Kurwa, ty wiecznie niezadowolony. Wiesz co, panie, kurwa? Pierdol się i pocałuj mnie w dupę!
Kurwa.
Dupę? W dupę?
No właśnie.
Dobra, chuj, whatever.
A co ta mroczna esencja robi prócz przyciągania mrocznych istot, osób?
Podobno jak się ją rozbije, to dostaje się moc istoty umarłej. Niewrażliwość na ból, przechodzenie między światami i moc nieograniczona przez ciało. Pozyskujesz kontakt ze światami non-mundum.
Dobra, pewnie zgarniemy za to niezłą sumkę.
Coś bywa, jebelcie.
Żegnam was.
Bądź zdrów. Zdrów i zdrow. I tam pisz swoje książki.
Dobry Albert, nara.
Pisz te swoje
Na razie.
Powodzenia wam, chłopaki.
powiedzenia.
Spoko, spierdalaj.
Wy też.
To ja zaproponuję, żeby zacumować łódź na kamiennej pustyni Tirish.
A po co?
Bo będzie mniej mrocznych istot.
Racja. Utoniemy jak te łajbę rozkurwią.
No to w takim razie na kamienną pustynię Tirś. I tak mamy czasu z nawiązką.